Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem faktury za prąd na nowych zasadach w NetBillingu. Jak to wygląda, realistyczna faktura. Krok po kroku sobie omówimy i powiem Wam, ile wyszło do zapłaty, mając panele na dachu 5 kW. I przedstawię Wam to realistycznie, pokażę krok po kroku, jak wygląda faktura, ile zapłaciliśmy za prąd i czy warto mieć te panele, czy nie, to już musicie sobie odpowiedzieć sami, ale to już za chwilę. Dla przypomnienia, ci co nie wiedzą, posiadam instalację na dachu full blacki, już Wam pokazuję. Prezentują się w ten sposób. Większość osób mówi, że full blacki bardziej ściągają tutaj słońce, większa jest produkcja. Jeżeli nawet, to wydaje mi się, że to są znikome różnice. My zastosowaliśmy właśnie full blacki ze względu głównie na estetykę. I ta mała produkcja bardzo fajnie zaspokaja nasze rachunki dotychczas, bo przypominam, jest nowa instalacja, która działa od 11 sierpnia i właśnie pierwszy rachunek, więc za chwilę Wam to wszystko pokażę. Cała instalacja również posiada magazyn energii, też piąteczkę. Oczywiście w życiu wykorzystujemy pewnie niecałe moc 4 kWh, bo po prostu przy 20% po prostu magazyn już nie oddaje energii i pobieramy ją od operatora. Tak to wygląda. Przechodzimy do faktury. Pokażę Wam, na co my zwracamy uwagę, na co Wy możecie też zwrócić uwagę. Więc zapraszam, pokażę Wam, jak to się czyta. Fakturkę posiadamy od okresu, tak jak wspominałem, 11 sierpnia do końca września, czyli praktycznie za okres 2 miesięcy. Powiem Wam szczerze, że fajnie to wyszło. Sierpień był też bardzo ciepłym miesiącem. I zanim jeszcze przejdziemy do omówienia faktury, musicie mi to wybaczyć, ale będę Wam wklejał zdjęcia i opisywał to kropeczkami kolorowymi, ponieważ jeszcze nie wiem, jak to zrobić, żeby po prostu na filmie nam latała fakturka na przykład z pisakiem i pokazywał krok po kroku, o czym mówię, więc mam nadzieję, że nie będzie to jakieś duże nieudogodnienie dla Was. Zanim do tego przejdziemy, mam tutaj małą ściągawkę i powiem Wam, abstrahując już od tych paneli i od jeszcze tej faktury, obliczyłem, że zużyliśmy przez te niecałe 2 miesiące Łącznie, już Wam mówię, 935,42 kWh, więc sporo. Koszt jakby całej tej faktury, gdybyśmy nie mieli paneli, opiewałby na kwotę około 1200-1300 zł z opłatami, więc sporo. Sami ocencie, czy te panele coś nam dały, czy nie dały. Już pokazuję, wklejam Wam fakturę, więc zostańcie jeszcze chwilkę ze mną.
Tak jak możecie zauważyć na wstępie, koszt całkowity do zapłaty to jest 54 zł i 2 grosze. Kwota ta wynika z opłat przysyłu. I tutaj Wam zaznaczyłem na żółto kropeczkami. Jest to energia pobrana z sieci. Myśmy ją pobrali w ilościach 47 kWh i koszt 1 kWh to jest 0,69 groszy netto. Oznacza to nic innego jak ilość pobranych kilowatogodzin z sieci, od operatora. Po prostu to, co mieliśmy na dachu, nie wystarczało i musieliśmy wspomóc się energią od dostawcy. Opłata sieciowa zmienna. Kolejny koszt, który musimy pokryć na nowych zasadach. Nie jesteśmy w stanie tutaj nic zrobić. Rośnie on proporcjonalnie do zużytej energii. Na starych zasadach można było sobie go odliczyć. Na różowo mamy podkreśloną sumę z wysłanej energii do operatora, do sieci. Myśmy wysłali 368 kWh, czyli nadmiar energii, której nie mogliśmy zużyć, wysłaliśmy do operatora i sprzedaliśmy zgodnie z obowiązującym cennikiem operatora, co za chwilę powiem Wam konkretnie, o jakich kwotach mówimy. I tak jak już widzicie, podkreślone na różowo, w sierpniu wysłaliśmy 152 kWh, a we wrześniu 216 kWh. I tutaj różnica jest niewielka, jeżeli chodzi o kwotę sprzedaży, ponieważ w sierpniu występuje kwota 0,41 grosza za kilowatogodzinę, a we wrześniu 0,40. Dla przypomnienia, kupujemy energię od operatora w kwocie 0,69 groszy za kilowatogodzinę netto. Brutto wychodzi około 0,86 groszy, czyli jak widzicie, sprzedaż nie jest stosunkowo proporcjonalna do zakupu, jest dużo niższa. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to dziękuję Ci. Przechodzimy do podsumowania. Jesteśmy w tej chwili tutaj na ekranie, widzimy stan depozytu i tutaj już Wam tłumaczę, jak to wygląda. 150 zł 42 grosze to jest kwota, którą uzyskaliśmy przy sprzedaży energii, to co wcześniej Wam wspominałem, do zakładu energetycznego, czyli w sierpniu 152 kWh i we wrześniu 216, co łącznie sumując daje nam kwotę 150 zł i 42 groszy.
I od tej kwoty odjęliśmy to, co zużyliśmy od energii, czyli 47 kWh, to co było tam w kolorku żółtym zaznaczone. Jest to energia, którą po prostu pozyskaliśmy od operatora i po odjęciu różnica zostaje nam podkreślona na niebiesko. Jest to kwota 108 zł i 56 groszy. I tą kwotę możemy wykorzystać w przyszłym rozliczeniu faktury. Będzie ona pomniejszona i tak to wygląda analogicznie, biorąc pod uwagę przyszłe faktury. Czyli jeżeli mamy w depozycie jakieś pieniążki, są one rozliczane przy kolejnych fakturach.
Także możecie zauważyć, że fotowoltaika nie jest taka zła i straszna, jak ją opisują. Powinniśmy bez niej zapłacić, tak jak wcześniej wspominałem, w okolicach 1200 zł. Zapłaciliśmy 54 zł, 100 zł depozytu przeszło na kolejny okres rozliczeniowy. Tej energii zużyliśmy sporo. Jest okres letni, gdzie jest większa produkcja. Zdajemy sobie oczywiście sprawę, że w okresie zimowym będzie tej produkcji mniej, ale zawsze od tego marca, lutego jesteśmy praktycznie na zero z rachunkami, ponieważ słoneczko będzie już wtedy grzało i będzie to opłacalne. Jeżeli chodzi właśnie o opłatę sieciową, na starych zasadach byliśmy w stanie to sobie rozliczyć. Tutaj na nowych niestety, ile byście nie mieli tej energii wyprodukowanej, nie jesteście w stanie tego rozliczyć, musicie zapłacić to ze swoich pieniędzy, więc to zmienione jest na niekorzyść nowego użytkownika. Mam nadzieję, że tym filmem Wam zobrazowałem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o fakturę na nowych zasadach w NetBillingu. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do subskrypcji, do śledzenia kanału. Trzymajcie się, cześć!